Odchudzanie, oto cztery rzeczy, które z perspektywy czasu totalnie nie miały sensu. Po pierwsze, totalnie nie miało sensu moje poświęcanie się w imię imprez. To znaczy, idę na tą imprezę w ogóle wkurzony, że jak ktokolwiek może robić imprezę, przecież oni wiedzą, że ja się odchudzam. No ale idę na tą imprezę i co? I próbuję przetrwać. To znaczy widzę, jak wszyscy jedzą chrupki, widzę, jak wszyscy piją drinki, a ja? A ja przetrwam. Ja nie przetrwam? Natomiast bardzo często kończyło się to niesamowitą presją i albo odpuszczałem i ta presja pękała, więc jadłem nadto kilokalorii na imprezie, albo wracałem do domu i zaczynała się jazda bez trzymanki dopiero w nocy. Cheat day, cheat meal, to znaczy od poniedziałku do piątku jestem na fatalnej często, niedoborowej diecie, natomiast no w weekend wyżerka, tak? I często z tego zakłamanego dnia robiło się od piątku do niedzieli zakłamany weekend. Presja, jaką sobie tworzyłem, to myślenie o tych zakazanych produktach powodowała, że pękałem. Nie chciałem, nie chciałem czekać, chciałem już teraz jeść. Natomiast to nie kończyło się decyzją pod tytułem ok, jem. To kończyło się wyżerką, kompulsją. Czwarta rzecz to brak jakiegokolwiek planu i był to zazwyczaj jakiś krótki odcinek czasu, to znaczy odchudzam się przez kilkanaście następnych dni, później jest ewentualnie cheat day, jak wytrzymam na przykład dwa, dwa tygodnie, zazwyczaj wytrzymywałem pięć dni, tam tydzień. Odchudzanie jednak to zmiana nawyków żywieniowych na stałe. Po prostu zmieniasz na stałe nawyki żywieniowe. Z taką refleksją Cię pozostawiam na dzisiaj. Pozdrawiam.